Wysłuchajmy ogłoszeń przed adoracją, a za chwilę zapraszamy dzieci roczne z rodzicami tutaj przy chrzcielnicy. Kapłan udzieli błogosławieństwa. Zaś po mszy świętej zapraszamy wszystkie dzieci do stopni ołtarza po błogosławieństwo. W naszej parafii ta msza święta dla dzieci będzie tradycyjnie o dziewiątej i będzie też Słowo Boże dla nich. Teraz ksiądz wyjeżdża do Medjugorje i kiedy wróci z pielgrzymki, to już wtedy będziemy po prostu o dziewiątej zawsze spotykać się w salce, dlatego zachęcamy, aby, jeżeli to jest możliwe, z dziećmi uczestniczyć w tej mszy świętej o godzinie dziewiątej. Obchody tygodnia w poniedziałek, jutro święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. W sobotę trzynastego września wspomnienie świętego Jana Chryzostoma, biskupa i doktora Kościoła. W tym dniu wypadnie nam nabożeństwo fatimskie o siedemnastej trzydzieści, droga krzyżowa, osiemnastej modlitwa różańcowa, później nabożeństwo i o dziewiętnastej msza święta z procesją. Więc w sobotę nie będzie mszy świętej o siedemnastej, jest troszeczkę inny układ ramowy, msza święta będzie o dziewiętnastej. Zachęcamy, aby w tym dniu, właśnie w tym nabożeństwie też pięknym wziąć udział. W przyszłą niedzielę, czternastego września, będziemy obchodzić święto Podwyższenia Krzyża Świętego. W piątek zapraszamy na spotkanie rodziców dzieci przygotowujących się do pierwszej Komunii Świętej. Spotkanie rozpoczniemy mszą świętą, a później spotkanie informacyjne. Przypominam, że trwają zapisy na pielgrzymkę rodzin do Kalwarii Zebrzydowskiej. Prosimy, aby wpisywać się w zakrystii. Jest tam jeszcze trochę miejsc, warto się wpisać. dwudziestego września rano o godzinie siódmej wyjazd, powrót w godzinach popołudniowych. Zachęcamy, moi drodzy, do czytania prasy katolickiej. Jest gość niedzielny, głos świętego Marcina, jest gość niedzielny historia dla tych, którzy lubią więcej czytać. Zachęcamy, aby nad tym się pochylić. Gminny Ośrodek Kultury w Jasienicy zaprasza w środę dziesiątego września o osiemnastej do chaty Międzyrzecze na spotkanie z Damianem Kowalewskim, który był uczestnikiem wyprawy polarnej na Spitsbergen. Będzie to okazja, aby posłuchać o życiu, o pracy w polskiej stacji polarnej. Zachęcamy do tego, by wziąć udział. Sołtys Międzyrzecza Górnego przypomina o trzeciej racie podatku. Podatek będzie zbierany dnia ósmego września od piętnastej do siedemnastej, dziewiątego, dziesiątego września w godzinach od dziesiątej do dwunastej w chacie Międzyrzecze.
Wszystkim składamy także serdeczne Bóg zapłać za ofiary, które dzisiaj zostały złożone. Rodziców proszę już, aby wyszli z dziećmi tutaj do, w stronę chrzcielnicy. Małżonkom, którzy obchodzą trzydziestą rocznicę ślubu, Mariuszowi i Krystynie składamy serdeczne życzenia. Moi drodzy, nie powiem nic nowego odnośnie małżeństwa, ale to warto zapamiętać. Małżeństwo to wielki skarb. Ten skarb polega na tym, aby jeden drugiego umiał w życiu znaleźć, aby to był taki człowiek, z którym chce iść przez całe życie. I ten skarb trzeba zawsze chronić. Trzeba go zawsze chronić i maksymalnie dużo robić ze swojej strony, aby moje małżeństwo, moja rodzina była szczęśliwa. Drodzy małżonkowie, życzymy wam tego właśnie. Niech Pan Bóg błogosławi, zdrowia, Bożego błogosławieństwa, radości z córek. Niech Pan Bóg udzieli wszystkich tych darów, których w sercu pragniecie. A rodzicom mówimy, starajcie się tak wychowywać swoje dzieci, aby im swoim przykładem pokazać, jakie wartości w życiu są najważniejsze, bo one będą wzrastać i będą was bardzo bacznie obserwować, co czy kto w życiu jest najważniejszy.